Ambitni ludzie, super atmosfera i najlepsze networkingi, na jakich kiedykolwiek byłam, to jest właśnie Asbiro.
Kurs podstawowy to dawka wiedzy, która przyda się każdemu początkującemu przedsiębiorcy.
Na naszym kursie wykładają przedsiębiorcy, praktycy.
Cześć kochani, witam Was serdecznie w ASBiROTV. Ja się nazywam Weronika Matwiejczuk, a moim dzisiejszym gościem jest Andrzej Burzyński.
Dzień dobry.
Może zanim, Andrzej, będziemy rozmawiać o Tobie, wspomnimy trochę, co się u nas dzieje, ponieważ jak zawsze ASBiROTV nagrywa i transmituje podczas seminariów Asbiro. Dzisiaj jest czerwiec, jest gorąco, ale nasi studenci przyszli dość licznie, ponieważ em, nagradzamy naszych studentów dzisiaj, daj-, rozdajemy dyplomy i przede wszystkim mamy wartościowe wykłady. Dzisiaj mamy dwie sale. Wiesz, Andrzeju, co to są za sale?
Tak, są duże, takie, takie bardzo duże sale i dużo osób tam wchodzi, są klimatyzowane, a to, co jest tematem na tych salach, opowie nam Weronika.
Dokładnie tak. Właśnie chciałam, żebyś przybił, przy, przybił piłeczkę. E, dzisiaj będzie sala skalowanie biznesu i fuck up story. Skalowanie biznesu to będzie rozpoczęcie naszego seminarium i nowość, jaka jest na Asbiro, którą staraliśmy się, e, pokazywać wszędzie, gdzie tylko można, i na Facebooku, i na Instagramie, i na YouTubie. E, to jest fuck up story, to jest coś nowego u nas, bo ty, Andrzej, u nas jak wykładasz, to zazwyczaj masz wykłady takie dłuższe, nie? Dwie godziny co najmniej, czasami całodniowe.
Tak, na tych, na studiach M B A i licencjatu mam całodniowe, na kursie podstawowym takie pojedyncze.
No. A dzisiaj fuck up story to będzie tylko pół godziny.
O, pewnie, żebym dał radę, ale ja żadnych fuck-upów nie miałem w życiu, więc nie wiem, to pół godziny to za dużo dla mnie.
Dałbyś radę? Mało błędów popełniałeś. <laughs> I teraz myślę, że tym pięknym akcentem możemy przejść już do twojej osoby, bo jesteś moim dzisiejszym gościem. Ja Andrzeja pamiętam pierwszy raz na swoim, e, nie pierwszym wykładzie, ale jakoś na początku roku, kursu rozszerzonego. E, jestem studentką jeszcze, dziś, dzisiaj odbieram dyplom ponoć od prezesa, zdjęcia będę robić.
A, gratulacje.
E, I mówiłeś wtedy o dynamice talentów.
Mhm.
E, pamiętam, że dla mnie to było mega istotne. Kurs rozszerzony to jest taki kurs trochę dla oczu po-, osób początkujących. W tym momencie dla nas to jakby jest już codzienność na kursie rozszerzonym, więc, em, rzecz bardzo istotna.
Mhm.
Jesteś też konsultantem biznesowym. E, powiedz mi, e, jakby współpracujesz z, z firmami, czy głównie szkolisz?
Głównie pracuję z właścicielami małych, średnich firm. Wczoraj na przykład miałem szkolenie.
Czyli naszych, naszych asbirowców pewnie, nie?
<laughs> No, część moich klientów to jest Asbiro, jest rzeczywiście z kontaktów z Asbiro.
<laughs>
Natomiast mówię, że jestem konsultantem, a nie szkoleniowcem bardziej, tak?
Mhm.
Czyli że częściej się...
Celowo użyłam tego.
<laughs> Tak, dzięki, że to zauważyłaś.
Mhm.
To znaczy, że częściej siedzę niż stoję, kiedy prowadzę, <laughs> bo szkoleniowiec to jest ten, który przekazuje wiedzę, tak?
Mhm.
Mówi i to jest też potrzebne, tak? I z tego często jestem znany, no bo to widać. A to, czego nie widać i gdzie naprawdę zarabiam pieniądze, to są konsultacje i często to jest właśnie siedzimy i rozmawiamy o problemach w firmie, głównie problemach pracowniczych.
Mhm. Mhm.
Tak? I to jest ta główna moja działka.
Czyli co, przychodzą do ciebie prezesi firm lub z-, zarządzający i mówią, że co, że pracownik przychodzi i nie chce pracować, albo y, często ostatnio popularne milenialsi to są roszczeniowi ludzie, jak z nimi współpracować?
Tak, to jest mniej więcej ten, tego typu problem. Nawet, bo to nie mówię o firmach, którym się nie wiedzie, mówię o firmach, które się rozwijają i mają problem z rozwojem, bo człowiek mówi tak, okej, no płacę już naprawdę duże stawki, czasami trochę powyżej rynkowych i to już nie mobilizuje ludzi, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Pieniądze mobilizują oczywiście, ale do jakiegoś momentu, tak? W pewnym momencie to, co mobilizuje, to jest atmosfera i odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu, tak?
Tak. Mhm.
I ja tym się zajmuję, czyli to jest weryfikacja stanowisk pracy, robimy różnego rodzaju testy, robię rozmowy z tymi pracownikami i patrzę, czasami ich zakres, wiesz jak to jest w rozwijającej się firmie.
Mhm.
Ktoś został do czegoś zatrudniony, firma się dynamicznie rozwija i nagle się okazuje, że zakres jego obowiązku to jest co innego niż tak i nie zawsze jest dobrze dobrany.
Tak. Poszerza. Mhm.
Ale jest dynamika firmy, tego się nie zauważa, człowiek się stara, firma się stara i nie wychodzi. A kolejna rzecz, no właśnie, to nowe pokolenie, tak? Moje pokolenie, tak, to często prezesi to jest moje pokolenie, więc to są ludzie, którzy są przyzwyczajeni do takiego, masz to zrobić, rób to.
Mhm.
A czasami to pokolenie, które przychodzi, to jest kwestia tylko sposobu, nie, nieraz, tak, na, na, już bardziej na tych konferencjach, szkoleniach mówię coś takiego, kochani, proszę was bardzo, wstańcie teraz. I ludzie wstają, tak, nie, wstają, ja mówię, dziękuję bardzo, że wstaliście, usiądźcie, tak?
Energia.
Ludzie siadają, ja mówię, czy to było zarządzanie dyrektywne? I ludzie mówią, nie, nie, dlaczego?
Mhm.
Bo było proszę, było dziękuję. Nie, mówię, to było zarządzanie dyrektywne, tylko podane w łagodnej formie. I czasami ta forma, w jakiej podajesz komunikat, tak, szczególnie tym osobom młodszym, jest istotna, tak?
Aha. To to.
Niektórzy przyzwyczaili się do zarządzania przez mm, mać, tak? <laughs> I to stosują.
Na wizji nie możemy tego powiedzieć.
Tak, a każdy się domyśli, co tam było.
<laughs>
Natomiast dzisiaj trochę typ, sposób zarządzania i też kwestia budowania zespołów, czyli jeżeli mam dłuższe procesy w firmach, takie półroczne, dwuletnie, to zawsze mówię tak, ja chcę pracować z całym zespołem, nie tylko z menadżerem, bo to wtedy ma największy sens.
Mhm. Też m-, z menadżerami różnie pewnie jest, nie? A powiedz mi, m, wspomniałeś o tym, że ktoś awansuje, poszerzają się, e, obowiązki. Każdego da się, e, nauczyć, em, zarządzania ludźmi innymi na przykład?
Większość ludzi <laughs> da się, da się nauczyć. Natomiast jest takie stare powiedzenie, że Tak, popularne w rozwoju osobistym, wychodź ze swojej strefy komfortu, okej, zgadzam się z tym, <laughs> coaching, tak.
Coaching. <laughs>
Natomiast czasami człowiek nie wychodzą ze strefy komfortu, tylko ze strefy obdarowania.
Mhm.
Tak, prosty przykład to są handlowcy. Jest bardzo dobry handlowiec, rozwija się w firmie i tak dalej.
Mhm.
I nagle z handlowców jest więcej, tak.
Tak. Specyfista.
I teraz mówi się, okej, tego handlowca dajmy, żeby zarządzał innymi handlowcami. I on może być kapitalny jako sprzedawca, a może być fatalny w zarządzaniu ludźmi.
Mhm.
Więc wielu ludzi da się wyszkolić i podnieść ich kompetencje, ale czasami trzeba zobaczyć, czy rzeczywiście ktoś się nadaje. Poza tym do różnych zespołów, część moich klientów to są ludzie, którzy mają zakłady produkcyjne. I tam jednak zarządzanie musi być takie konkretne, tak.
Mhm. Twarde.
A i tam pewien typ, ta tak zwana osobowość siły się sprawdzi, a nie osobowość wpływu.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj trzeba dobrać, upraszczając, prawie każdy może zarządzać, ale trzeba zobaczyć, czy do tego zespołu i do tego celu akurat ten sposób zarządzania będzie odpowiedni.
Czyli nie bójcie się awansować ludzi, jeżeli macie dobrych handlowców i, i różne, tylko do Andrzeja, żeby tam ewentualnie wam pomógł. A powiedz mi, bo mnie zainteresował też temat tych testów osobowościowych i bardzo często się u nas przewija wśród studentów. Może nie wiem, czy M B A, czy, czy mastersów, tak, bo oni już jakby mają inne problemy, ale często na kursie podstawowym, warsztatach czy kursie rozszerzonym. Jakie uważasz, że każdy powinien zrobić takie testy osobowości, które po prostu dają mu informacje, co ma robić, jak robić, jak wykorzystać swój potencjał?
Mhm.
Takie najważniejsze.
To, czego ja jestem fanem, uważam, że każdy powinien, i to nie mówię teraz o płatnych testach, żeby nikogo nie narażać na żadne koszty, tylko podstawowa wiedza dla mnie to jest ta, to jest dysk, tak, czyli dyrektywny, interaktywny, solidarny, celujący, czyli można powiedzieć to, co Hipokrates nazwał sangwinik, choleryk, melancholik, flegmatyk, tylko on myślał, że człowiek jest jednym czystym typem.
Aha. Dokładnie. Tak.
To nie jest prawda. Jesteśmy mieszanką tych czterech, one się zmieniają w czasie życia, to jest jakby inna kwestia, ale zrozumienie tego pozwoli lepiej zrozumieć swoje silne, słabe strony, lepiej zrozumieć innych ludzi i odpowiednio dobrać człowieka do stanowiska pracy.
Mhm. Mhm.
Kiedy robiłem kurs na doradcę zawodowego, ja posługuję się takim testem Career Direct, kompas kariery po polsku.
Mhm.
To jest taki test profesjonalny, zrobienie go zajmuje około dwóch godzin, sześćset pytań, bardzo dokładny opis. To pięćdziesiąt procent dopasowania człowieka do danego miejsca pracy to jest kwestia jego osobowości, jaką ma.
No dokładnie tak.
Więc y, uważam, że tak, ten dysk to jest takie, no każdy powinien to znać, kto zarządza ludźmi, bo wtedy nie musisz nawet robić testów, po, po chwili rozmowy już wiesz, jaki to jest typ człowieka, do czego będzie się nadawał i rozumiesz, że jeden jak powie, że będzie o dziesiątej, to będzie mniej więcej, a wiesz, że drugi jak powie, że będzie o dziesiątej, to on za pięćdziesiątej już będzie czekał, więc takie chociażby proste rzeczy.
Mhm. Jest ciekawa książka też Otoczeni przez idiotów, Otoczeni przez psychopatów, która właśnie chyba to tłumaczy, nie?
E, tak, e, o, e, tak, jest sporo takich książek na ten temat. E, no, taka, jeżeli już chce, tą, co powiedziałaś, tak, Otoczeni przez idiotów, to jest właśnie podstawowa, ona bazuje na tych kolorach, tak, tam Niektórzy to nazywają dysk, niektórzy to przez kolory, ale jest taka książka, jak już ktoś zna te podstawy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I mówi, aha, znam, rozumiem, to są fajne rzeczy. To jest książka, którą nie było wznowień od kilku lat, nie wiem dlaczego. Zrozum mnie proszę, ona już idzie trochę w głąb.
I mówiłeś też na tym wykładzie o tej książce.
No. Tak, i ta książka uważam dla tych, którzy już znają podstawy, bo na, na, o podstawach jest dużo takich książek.
Mhm.
Natomiast ta książka świetnie idzie w, w głąb, ewentualnie jeżeli ktoś chce, bo ta książka jest trudno dostępna, to jest Rób to, do czego zostałeś stworzony i to już jest te M B T I, typologia.
Mhm.
I tam jest bardzo fajne każde z tych typów osobowości opisane.
Przechodząc do książek, bo ty też swoje poczyniłeś. Cztery masz książki, czy już, już coś?
Czte-, do czterech się przyznaję.
Do cztery.
<laughs>
<laughs> Reszta jak coś zobaczycie, to nie. E, I jakie tematy tam e, jakby poruszasz? Też te osoby.
No, pi-, pierwsza książka, od której zacząłem, to jest wtedy, kiedy wychodziłem z terapii uzależnień, znaczy nie ja byłem, <laughs> tylko ja byłem terapeutą.
Mhm. <laughs>
To książka Przebacz i uwolnij siebie. To takie weekendowe, robiłem kursy na temat przebaczenia i uwolnienia emocjonalnego.
Mhm.
Więc to, żeby zamknąć tamten okres życia. Potem <laughs> tak, <laughs> dla pracocholików też.
Dla pracocholików też okej? <laughs> Bo to dla naszych asbirowców pewnie, nie?
Chociaż dla pracocholików to bardziej ta czwarta książka, do, do niej dojdę.
A, dobra, to nie wyprzedzam. <laughs>
Potem był temat, który przez kilka lat tak żyłem i to było o pasji. Jedno to było życie pełne pasji, o odkrywaniu pasji, a drugie od pasji do biznesu, czyli jak odkryć, rozwinąć i zamienić w biznes pasję.
Mhm.
To jest książka, którą wydałem dwa lata temu, Produktywny Przedsiębiorca. To jest książka właśnie o tym, jak prowadzić biznes, tak żeby mieć więcej pieniędzy, czasu i satysfakcji. Czyli w moim przypadku ja mam biznes oparty na mojej osobie, dlatego czasami mnie irytuje, rozumiem skalowanie biznesu, rozumiem, że są firmy, w których możesz to oddzielić, ale na przykład są takie firmy jak moja, też możesz wyskalować.
Mhm.
Na przykład ja pracuję dziewięć miesięcy w roku, tak?
O.
To jest, to, to jest mój wybór, tak?
Mhm.
I co więcej, jeżeli nie prowadzę szkoleń, to pracuję cztery i pół godziny dziennie. Można to też wyskalować, jednak w takim modelu, modelu gwiazdy, <laughs> jakim ja jestem, ja chcę pracować do końca życia, natomiast jedna rzecz to jest, gdzie zarabiam pieniądze, a druga rzecz, co robię z nadwyżkami i gdzie je inwestuję.
Mhm. Mhm.
Więc jakby tam omawiam różne aspekty biznesu, ale właśnie chodzi o to, żeby biznes służył temu, żebyś prowadził styl życia, jaki chcesz, a nie żebyś się zamęczał, nawet jeżeli to lubisz.
Dokładnie tak. Ale to ważne, co powiedziałeś, bo też u nas jest taka moda, e, czterogodzinny tydzień pracy, a tak naprawdę myślę, że też nie każdy by się odnalazł w czymś takim. E, Są osoby z natury, które, tak jak ty mówisz, chcą pracować tak cały czas z wyboru, nawet jak nie muszą pracować, jakby też nie ma co się wrzucać w schemat. A mnie interesuje jeszcze jedna rzecz, e, bo dzisiaj mamy ciekawą rzecz, już delikatnie zapowiem. Nasi studenci jeszcze coś tam wiedzą, coś nie wiedzą. Będziemy nagradzać e, naszych szczególnie zasłużonych wykładowców. I ty już jesteś, Andrzeju, z nami na Asbiro lat jedenastego roku.
Od dwa tysiące jedenastego roku.
No to już trochę. Z Kamilem się znacie długo. Dzisiaj będziesz też... Andrzej będzie przeprowadzał potem wywiady. Mówi, znam wszystkich, <laughs> także Na, na ASBiROTV też już u nas byłeś. Jak się zaczęła twoja historia? Jakbyśmy tak mogli się cofnąć?
Okej. W skrócie to było tak, że Kamil, kiedy zaprasza przedsiębiorców, tak, to robi już lata, do rozmowy wtedy w Radiu Kontestacja, e, robił wywiad z moim bratem, mój brat wtedy ze swoim przyjacielem prowadzi sieć sklepów zoologicznych.
Do rozmowy. Mhm.
I Kamil na końcu zapytał, czy kogoś mogą polecić jeszcze do wywiadu.
Mhm. Mhm.
Oni polecili mnie e, i Kamil poprowadził ze mną wywiad i na koniec wywiadu mówi: słuchaj Andrzej, bo wykruszył nam się wykładowca, a widziałem na twojej stronie, że w sobotę prowadzisz jakieś szkolenie w Warszawie, czy nie zostałbyś do niedzieli, żeby poprowadzić? Poprowadziłem.
Taktyka Kamila.
<laughs> Tak, tak, poprowadziłem potem e, Hugo Kosiński, tak, zaprosił mnie do Radia Kontestacja, tam przez pięć lat miałem swoje audycje i no i tu byłem zapraszany i tak jakoś to się zaczęło.
Mhm. Też masz dość szerokie zasięgi. Co na LinkedInie działasz dość prężnie?
Co ogólnie na dzisiaj przez media społecznościowe i newsletter docieram do ponad czterdziestu tysięcy ludzi, tak potencjalnie oczywiście.
Mhm. To rośnie, bo jeszcze ja mam statystyki z ostatniego ASBiROTV, to tam było, wiesz, jeszcze.
<laughs> Tak, to rośnie.
<laughs>
W tej chwili, to w tamtym roku, tak, dla mnie rok to jest od września do czerwca, więc na początku września, jak zliczałem to wszystko, to w, w tamtym roku wzrosło mi o sześćdziesiąt trzy procent zasięgi.
Mhm.
W, tak, tak.
Tak, kula śnieżna trochę, nie?
W tej chwili, chociaż nie mam dużej, mam tam gdzieś ponad dwa tysiące subskrybentów na YouTubie, jednak pięćdziesiąt pięć procent moich klientów biznesowych to są ludzie, którzy poznali mnie przez YouTube'a, nie znali mnie w inny sposób wcześniej.
Mhm.
Na przykład wczoraj, tak, klient, u którego byłem, to był właśnie w ten sposób. Więc dzisiaj tak, no dzisiaj nie istnieje w mediach, to, to jest samobójstwo biznesowe.
Dokładnie. A powiedz mi, bo jeszcze y, taka ciekawostka trochę. Na Asbiro nie boisz się, że będziesz kojarzony z coachingiem? Bo taka trochę twoja branża, tak? Często pewnie jest kojarzona. Jak to jakby odróżniasz?
Wiem, że największy przeciwnik coachingu, jakiego znam, Dawid Dudek, uważa, publicznie się zdeklarował kiedyś, że jedyny coach, którego lubi, to ja.
A, czyli... <laughs>
<laughs> Więc ja myślę, że to nie jest kwestia, dla niektórych jak są uprzedzeni, to jest kwestia terminologii, chociaż ja akurat coachem typowym nie jestem, bardziej mentorem.
Mhm.
Natomiast myślę, że to jest kwestia osobowości, tak, że jak znasz człowieka, to mniej patrzysz na łatki, czy on jest coachem, mentorem, konsultantem, tylko patrzysz, jaki to jest człowiek, tak, i, i wtedy jest łatwiej przyjąć, nawet jeżeli ma etykietkę, która ci się nie podoba.
I to jest miłe zakończenie tego wywiadu. Ja bym chciała jeszcze je milej zakończyć, dać tobie, już piłeś, ale mamy specjalne piwo od Browar Gryfus, od naszego Krzysia Pronobisa.
Mhm. Tak, pewnie, oczywiście.
Znasz pewnie, nie? Także jest słabo schłodzone, musisz schłodzić, żeby <laughs> wypić.
Dziękuję.
I co, zostawiam cię tutaj. Teraz będziesz prowadził wywiad z Bożeną Burzyńską. Nie zdradzę, czym się zajmuje.
Podobne nazwisko.
Ciekawe, czy to jest przypadek, czy nie?
<laughs> Zobaczymy. Dzięki, Weronika.
Dziękuję ci, Andrzeju. Dzięki. Zostawiam was.
Dziękuję.
Cześć, do zobaczenia.